Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku 150 omówię ewolucję, historię i znaczenie logotypów Realu Madryt. Startujemy. Real Madryt, a właściwie Real Madrid Club de Fútbol. Hiszpański klub sportowy założony w 1902 roku. Słynie głównie z sukcesów sekcji piłki nożnej. 35-krotny mistrz Hiszpanii, 19-krotny zdobywca Copa del Rey, czterokrotny triumfator klubowych mistrzostw świata, trzykrotny zdobywca Pucharu Interkontynentalnego, 14-krotny zdobywca Pucharu Europy Ligi Mistrzów. Swoje mecze piłkarze Realu Madryt rozgrywają na Estadio Santiago Bernabeu. Jak Państwo widzicie, do dzisiejszego nagrania ubrałem marynarkę. Marynarkę, w klapie której widnieje logotyp herb Realu Madryt, ten w wersji z 2001 roku. Ale właśnie, czy znaki klubów sportowych, klubów piłkarskich, organizacji sportowych powinniśmy nazywać herbami? Ustosunkowałem się do tego tematu w jednym z wcześniejszych odcinków. Serdecznie Państwa zapraszam, podlinkuję tutaj ten odcinek w karcie oraz w opisie pod odcinkiem. Pozwólcie Państwo, że ja będę naprzemiennie wykorzystywał nazewnictwo logotyp, herb, ale również wykorzystuję często i lubię wykorzystywać nazwę znak towarowy. Pozwolicie Państwo również, że będę sięgał wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. Rozpoczynamy ewolucję, historię i znaczenie logotypów Realu Madryt od znaku, który nie jest oficjalnie uznawany przez klub. To znak z 1902 roku, który był wykorzystywany, Szanowni Państwo, na koszulkach meczowych podczas meczów oficjalnych przez piłkarzy madryckiego klubu. A to nic innego jak tarcza, stara tarcza obywatelska, nawiązująca do symboli miejskich. Tutaj widzimy tego charakterystycznego misia pod drzewem. To nic innego jak symbol właśnie Madrytu. Ten znak będzie się pojawiał na koszulkach aż do roku 1902. Madrycki klub przedstawia jako jeden z swoich pierwszych, czy pierwszy symbol, pierwszy znak właśnie monogram herb, który składa się z trzech inicjałów, nawiązujących oczywiście do współczesnej nazwy klubu, czyli Madryt FC. Szanowni Państwo, widzimy, że tutaj dominującą literą jest litera C, w którą wpisane są dwie pozostałe, czyli M i F. To wszystko w takim rycie gotyckim, tak moglibyśmy nazwać. I ten znak przetrwa 6 lat, będzie wykorzystywany do 1908 roku, kiedy to zostaje zastąpiony po raz pierwszy oficjalnym znakiem, oficjalnym logotypem rozpisanym na polu okręgu w barwach granatowo-białych, czy biało-granatowych, tak moglibyśmy powiedzieć.
Tutaj widzimy okrąg zakończony właśnie niebieską ramką i litery. I ponownie widzimy ten monogram składający się z litery M, C i F. I co ciekawe, ta litera M jest wpisana, powiedzielibyśmy, w ramy tego koła, bo jest symetryczna do tego właśnie obramowania, do tej obrączki i litera C również. To stworzy bardzo nowoczesny znak, jak na 1908 rok, szanowni Państwo, to ten znak broni się do dnia dzisiejszego i to nie jest przypadek, że ten pomysł jest wykorzystywany w znaku, w herbie z roku 2001, czyli w tym znaku nadal aktualnym, bo ten pomysł z tym monogramem z trzema literami C, M i F pozostanie z nami do dziś. Ta wersja przetrwa, ta wersja, którą Państwu pokazuję, przetrwa do roku 1920, kiedy to zostaje zastąpiona podobną emanacją, ale z koroną. Z racji tego, że klub od 1920 roku nosi miano królewskiego, to miał to prawo, ten przywilej również dołączenia do swojego oficjalnego znaku korony, korony królewskiej. Tutaj widzimy w wydaniu również niebiesko-białym korona, co ważne, pełna korona zakończona, zwieńczona krzyżem, ale o tym krzyżu, bo to bardzo ważny element na zakończenie dzisiejszego odcinka. Ta wersja, szanowni Państwo, przetrwa do roku 1931, kiedy to w okresie Republiki Hiszpańskiej na 10 lat do 1941 ten znak zostanie pozbawiony korony i tutaj widzicie Państwo już w kolorze, ale z pozbawioną koroną i z dodanym elementem przepaski tu w wersji fioletowej, przepaski ukośnej od lewej do prawej. Monogram literowy nabiera złotego wymiaru, obrączka również staje się z niebieskiej złota i to wszystko, szanowni Państwo, oczywiście zwieńczone tą przepaską. Ta przepaska staje się bardzo charakterystycznym elementem, który będzie towarzyszył znakom Realu do dziś. W 1941 roku powraca korona w wydaniu kolorowym, zamknięta korona zwieńczona krzyżem z szlachetnymi kamieniami, również w kolorze złota, czerwieni i zieleni. Pozostaje ta fioletowa przepaska i oczywiście monogram MCF na białym okręgu ze złotą ramką. Ten znak przetrwa aż do roku 1997, kiedy to klub postanawia odświeżyć ten znak. Widzimy, że Fioletowa przepaska nabiera bardziej niebieskich, bardziej granatowych barw i w 2001 roku dochodzi do odświeżenia znaku. Widzimy, że w obszarze przepaski tej niebieskiej dochodzi do zmian, bo ona nie dochodzi teraz do obrzeży obrączki, zostaje wpisana, można powiedzieć, w tę literę zewnętrzną M. Nabiera to bardziej profesjonalnego kształtu. Obramowania liter są w tej wersji logotypu niebieskie, nie czarne, są pogrubioną linią zrobione. Również ten ring zewnętrzny jest z tą obwolutą, z tą bordiurą niebieską. To wszystko nabiera bardziej, powtórzę się, profesjonalnego wydźwięku. Pozostaje korona pełna ze zwieńczonym elementem z krzyżem, szanowni Państwo, królewskim. Ten znak jest obowiązujący do dnia dzisiejszego, aczkolwiek to, co powiedziałem wcześniej, w 2014 roku klub robi ukłon w stronę korporacji, szanowni Państwo, z Bliskiego Wschodu. Chodzi tutaj o Bank National of Abu Dhabi i na materiałach reklamowych chodzi tutaj, pokazuję Państwu kartę kredytową tego banku, który zostaje sponsorem Realu Madryt. Znika krzyż, który ma nie zadrażniać, szanowni Państwo, kibiców z Emiratów Arabskich. No jest to bardzo niepopularna decyzja włodarzy Realu Madryt, decyzja, która zostaje bojkotowana przez kibiców. Prasa głośno o tym pisze, ale klub sobie wiele z tego nie robi, bo w 2017 roku podpisuje umowę z firmą, która dystrybuuje i produkuje gadżety klubu, z holdingiem Marka. I tam jest wyraźnie zaznaczone, że właśnie na potrzeby dystrybucji gadżetów, materiałów reklamowych na te rynki wschodnie ten krzyż ma być po prostu pomijany. Pokazuję Państwu tutaj jedno z źródeł w wersji z krzyżem i wersji bez krzyża. To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do moich wcześniejszych publikacji. Przypomnę, że na kanale Herby, Flagi, Logotypy znajdziecie Państwo odcinek z ewolucją i historią herbu Barcelony. Jest również odcinek z herbem, logotypem Atletico Madryt. Znajdziecie Państwo również w jednym z wcześniejszych odcinków opis herbu Realu Betis. A jeżeli pozostajemy przy tematyce heraldyczno-weksylologicznej związanej z Hiszpanią, to jest również na moim kanale opis flagi Hiszpanii, opis flagi Madrytu jako podmiotu metropolitalnego. Znajdziecie Państwo również opis flagi Balearów. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję, zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A przypomnę, że i zapraszam serdecznie, w ostatnim odcinku omówiłem top 13 moich flag państw świata. Odcinek bardzo nowatorski, to nowy cykl, który będę kontynuował z tematami heraldyczno-weksylologicznymi. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!